Turecki serial Wichrowe Wzgórze przedstawia nieoczekiwane spotkanie Zeynep i Halila, dwojga ludzi z różnych światów. Ta pełna emocji telenowela łączy miłość, nienawiść i chęć zemsty, wciągając widzów w świat bohaterów. Zobacz, co przyniesie odcinek 272, emitowany 9 października na TVP1. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi. Między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 272 czwartek 9 października. Halil dopada Kazima, brutalnie go obezwładniając, podczas gdy nadjeżdżają syreny policji. Kazym przyznaje, że współpracował z Zeynep, co jeszcze podgrzewa konflikt. Songul podpala rzeczy Tulej, pozbywając się dowodów i zabezpieczając swoje pozycje po tym, jak Fikre załatwił sprawę wieśniaka. Zeynep odkrywa, że to Tekin był zdrajcą, staje przed dylematem ujawnienia prawdy ze względu na ciążę Gulan, konfrontuje Tekina, który tłumaczy się groźbami i hazardem, a ona grozi mu ujawnieniem przy najmniejszym fałszywym kroku, napięcie w rodzinie narasta, Arzu walczy o pieniądze dla przestępczego partnera.